Siema, siema, witam na kolejnym moim shorcie. Yy, niedawno zrobiłem mm, yy, shortsa, którym pokazywałem trzy ciekawostki piłkarskie i powiedziałem, że jeśli wbijecie dziesięć łapek w górę, no to nagrywam drugą część. Dobiliście, więc nagrywamy drugą część ciekawostek piłkarskich. Pierwszą ciekawostką jest ranking FIFA. Polska, jak widzicie, znajduje się dopiero na trzydziestym siódmym miejscu i wyprzedzą nas między innymi Rosja czy Algieria. Więc bardzo duży wstyd. Mam nadzieję, że nowy trener Jan Urban yy, no, poprowadzi nas trochę wyżej, nie? Oczywiście chyba nikogo nie dziwi, że ostatnią drużyną jest San Marino. Yy, chyba nikogo to nie dziwi. No i chyba przechodzimy do kolejnej ciekawostki, którym, którą jest ranking klubów piłkarskich. Ogólnie dzisiaj wszystkie trzy ciekawostki będą jakimś rankingiem. No pierwszym klubem jest Real Madryt, ale uwaga, wiecie jak to działa? Po prostu patrz się na ostatnie pięć sezonów, nie na przykład na sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, tylko na ostatnie pięć. No i w tych pięciu sezonach chyba Real Madryt, jeśli się nie mylę, dwie Ligi Mistrzów wygrał, więc dużo ich plusuje. Ale na przykład dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa mi się podświetla, więc chyba wtedy wygrali Ligę Mistrzów. No i wiecie, yy, jak odejdzie im ten sezon i dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, no to zminusują i może ich jakiś Bayern Monachium wyprzedzić, nie? Yy, polski klub dopiero jest pierwszy na sześćdziesiątym szóstym miejscu. Jest to Legia Warszawa. Yy, Jagiellonia jest na dziewięćdziesiątym szóstym i yy, jeszcze, o, na osiemdziesiątym ósmym Lech Poznań. I tutaj mamy jeszcze, yy, czekajcie, w kolejnym, tak, jest tutaj na sto czterdziestym drugim miejscu Raków Częstochowa, czyli w sumie można powiedzieć, że to są cztery najpopularniejsze kluby, nie? No i ostatnim, yy, ostatnią ciekawostką jest yy, ranking lig piłkarskich. I tutaj Polska ma powód do dumy. No trzynaste miejsce to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Yy, wyprzedziliśmy Danię, Austrię, Szwajcarię. No i jak widzicie, brakuje nam pół punkta, żeby wyprzedzić Norwegię. Więc naprawdę w tym rankingu dobrze nam idzie. Oczywiście pierwsza jest Anglia, drugie Włochy i trzecia Hiszpania. Chyba to nikogo nie dziwi. A ostatnim yy, drużyną chyba też nikogo nie dziwi, że jest, że jest to San Marino. Yy, dzięki za oglądanie. Jutro shortsa nie będzie, bo znowu mnie nie ma. No i polecam zostawić łapkę w górę i suba. Dzięki za oglądanie. Nara.